Siemano moi drodzy, witam serdecznie po dłuższej przerwie. Dla was to gdzieś pewnie były ze dwa tygodnie bez odcinków. Dla mnie to jest tak z miesiąc z hakiem, bo już od takiego czasu nie nagrywam. I tak miałam cały plan rozpisany, jak ja tutaj przyjdę, wam opowiem, porobię screeny, wszystko wytłumaczę i tak dalej, i tak dalej. I wam wyjaśnię, żebyście po drugiej stronie będąc wiedzieli, z czym ja się codziennie borykam. Ale potem stwierdziłam, że mm, świat, w którym nawet ja przylezę i będę jęczeć, narzekać i marudzić, to nie jest świat, w którym ja chcę żyć, więc zmieniłam podejście do tego tematu. I dzisiaj wam robię taką małą, chciałam być aktualizację, ale mi się aktualizacja <laughs> kojarzy tylko z aktualizacją oprogramowania, a komputery i roboty to jest ostatnia rzecz, którą bym chciała teraz przywoływać w mojej pamięci, więc taki update, nazwijmy to. Już i tak wszyscy używają tego słowa, trudno. To jest tak, że ja już nagrywam bardzo, bardzo długo. Jak zaczynałam y, ten kanał, to miałam chęć dzielić się z innymi ludźmi, tym, co mnie interesuje, tym, co może im się też przyda albo im pomoże. I taki był z tego bardziej społeczny, wiecie, element, niż to, że zakładałam kanał na przykład dwa czy trzy lata temu z myślą, że to będzie moja praca, tym się będę zajmować i utrzymywać, albo zajmowałam się czymś innym, a teraz wezmę to i zobaczymy. Nie, to było, wiecie, to już strasznie długo trwa. I chyba też dlatego, że to strasznie długo trwa. I tak cztery pięć lat temu była taka mocna zmiana i pojawiła się właśnie ta roszczeniowa postawa, te wieczne życzenia, oczekiwania i tak dalej oraz nieprawdopodobny nacisk na y, ocenę tego człowieka, który publikuje obojętnie o czym. Y, to ja jestem trochę tym umęczona, tak nie ukrywam, mentalnie jestem tym umęczona. Do tego stopnia, że dwa tygodnie temu usiadłam z Michałem, miałam z nim taką dłuższą rozmowę i mówię, kurczę, jestem teraz w takim momencie, jak byłam x lat temu i w tamtym dniu zdecydowałam, że to jest pora, żeby napisać wypowiedzenie i się wymiksować z tej firmy, w której byłam. I właśnie trochę się czułam tak samo z tym YouTube'em ostatnio. I tak uznałam, że yy, lubię to robić, lubię nagrywać, nie lubię tego, co teraz się dzieje, czyli tych wiecznych życzeń, naprawdę tej roszczeniowej postawy, która nie ma końca, yy, tej, tych ocen, tych ciąż, wszystkich tych innych rzeczy, już nie będę tego wymieniać, to jest nieistotne, w ogóle nie będziemy dawać uwagi tym wszystkim rzeczom. Więc yy, to wszystko jest tego dużo i mnie trochę to przytłacza. I tak sobie pomyślałam, że mam teraz trzy wyjścia z tej sytuacji. Albo rzucić to w cholerę, czego nie bardzo chcę robić, właściwie w ogóle nie chcę tego robić, bo lubię nagrywać te filmy. Lubię to robić, to jest fajna praca i nie chcę z tego rezygnować. Druga rzecz to było pogodzić się z tym, co się dzieje i po prostu przejść na, do porządku dziennego, że nie będę szczęśliwa, tylko będę tak trochę. Co jest w moim przypadku nie do zrobienia, tak, nie będzie, ja nie zgadzam się na to. A trze- no i jęczeć też nie chcę, naprawdę bardzo nie chcę, bo zawsze powtarzam, że jak już cały czas narzekasz i miauczysz, to coś zmień. Więc została ta trzecia opcja, czyli właśnie dokonanie jakichś zmian. I ja sobie tak postanowiłam, że skoro ten kanał się nazywał od dawna, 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 jeszcze był taki przydomek kiedyś, Czarszka, wszystko po swojemu, to teraz też zrobimy po swojemu, przynajmniej na jakiś czas i zobaczymy, co z tego wyniknie.
Otóż zdecydowałam, że będzie tak. Będę publikować filmy o tym, o czym mam ochotę. <laughs> Będę nagrywać o tym i opowiadać o tym, na co mam ochotę. Co sprawia mi przyjemność i radość, bo to będą po prostu dobre odcinki, a nie takie wymuszone i zrobione na chama. Po drugie, wyłączę komentarze tutaj na dłuższy czas. Nie wiem, ile to potrwa, ale na dłuższy czas, bo po prostu yy, mam za dużo jest tego, wiecie, tych wszystkich właśnie życzeń yy, jest za dużo. Ja potrzebuję trochę od tego odpocząć tak mentalnie, więc to odetnę. Po jakimś czasie, jak te komentarze wrócą, pojawi się moderator. Wzbraniałam się nieziemsko przed tym, naprawdę wzbraniałam się nieziemsko, bo ja trochę to tak widziałam, jak było na samym początku nagrywania te kilka lat temu, że tam się dzieją te najfajniejsze rzeczy, tam jest ta interakcja z ludźmi, tam widać, czy ktoś mnie zrozumiał i tak dalej, i tak dalej, ale pomału ta liczba tych właśnie interakcji została zmiażdżona przez liczbę właśnie tych życzeń i ocen i tak uznałam, że kurczę, muszę chyba trochę y, odpuścić to, bo oszaleję, najprościej mówiąc. E, więc teraz mamy taką sytuację, że to będzie wyłączone, potem za jakiś czas pojawi się ten moderator, myślę, że będzie mi łatwiej trochę. E, I mam nadzieję, że to pomoże mi radość znowu taką normalną moją uzyskać. E, już jakiś czas temu powyłączałam możliwość komentowania na Instagramie i powyłączałam możliwość komentowania e, tych stories i tak e, znaleźliście opcję, żeby chociaż gdzieś coś wysłać albo do sklepu napisać maila, więc nie da się tak, od tego całkowicie uwolnić, ale staram się jak mogę. E, te maile, które do sklepu przychodzą, notabene, ym, to już nie, notabene tutaj to nie powinno być. Inny powinnam tu skrót znaleźć, nie skrót, tylko inny jakiś wtrąt, no ale już trudno, e, przejdźmy dalej, po prostu ominę ten kawałek, udam, że on był, nie, nie miał miejsca w ogóle. E, a propos tych maili, o, a propos, nie notabene, a propos, to było to, wiedziałam, że jakieś łacińskie. <laughs> W każdym razie motyw jest taki, że te maile, które przychodzą do sklepu i te maile z poradami, one już nie trafiają do mnie od dawna, od kiedy pracuje ze mną moja Magdalena, ona się tym zajmuje i ona też odpisuje do was od, od dawna, dawna, dawna naprawdę, więc to e, trochę mi ulżyło i myślę, że może skoro ta reszta też jest obciążająca, może jak jej trochę będzie mniej, to mi ulży, będzie mi lepiej i wtedy będę mogła wrócić do tych edukacyjnych odcinków, które najwyraźniej są Wam potrzebne. Na ten moment to Was po prostu odsyłam do tego, co już jest na kanale, bo jest dużo! Jest naprawdę dużo, a skatalogowałam to jak najlepsza biblioteka miejska, bez kitu. E, więc e, tak, o, taka będzie teraz sytuacja. E, ci ludzie, którzy są ze mną długo, to wiem, że zrozumieją i dziękuję Wam bardzo za to, dziękuję, że stanowicie tą społeczność naszą, która jest fajna i ona mnie trzyma przy tej nadziei, że to jest coś, co bym chciała robić i co sprawia mi przyjemność i że Wy też na tym sobie skorzystacie. Więc e, przez jakiś czas tak będzie, potem jak włączymy te komentarze, to zobaczymy, co z tego wyniknie. E, I to byłoby na tyle. Teraz to ja się zawinę, a właściwie to przeniosę się na kanapę tam za mną i nagram dla Was denko, które zobaczycie jako następny odcinek po tym tutaj oto. Yy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i tym właśnie wyrozumiałym dziękuję za wyrozumiałość, a nie wyrozumiałym to <laughs> sorry memory, no nic więcej nie mam do powiedzenia. Życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!